Dzień dobry moi mili, witam Was w nowym filmie. Właśnie mm, odśnieżałam, a to znaczy nie odśnieżałam, oddrapałam szyby po prostu, o. Ale szybko się to udało wszystko załatwić, także jadę teraz, słuchajcie. Mam dzisiaj auto, <laughs> więc jadę na zakupy, bo chcę zrobić takie po prostu większe znowu, większy zapas, żeby już mieć z głowy, więc na pewno najpierw Lidl, później ewentualnie Kaufland, ale nie wiem jeszcze, na pewno zobaczę, jak to pójdzie, czy tutaj kupię wszystko, no to wszystko wyjdzie w praniu. Ok, mamy minus jeden na termometrze. Śniegu już nam nie dosypało więcej, także jesteśmy na tym poziomie, na którym byliśmy. To dobrze, przynajmniej tyle. No i, no i nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle, także mam wszystko, torby są. Jedziemy na zakupy i tak zaczynamy ten film od, właśnie od zakupów, a ja Wam życzę miłego dnia i fajnego oglądania i otwieram bramę. Ok, Lidl załatwiony, to teraz jadę do Kauflanda jeszcze po parę rzeczy. Nawet szybko mi tutaj poszło, słuchajcie, czterdzieści minut, nie jest źle. Dobra, ale zimno, uch, odpalamy, jedziemy dalej. Zakupy zrobione, słuchajcie, ogarnęłam się ze wszystkim, mam tutaj część, jeszcze trochę tam jest na dole, za chwilę sobie przyniosę, ale na razie rozpakuję, słuchajcie, to co mam tutaj. Tam sobie rozłożę na blacie, tak żebym wiedziała od razu, gdzie co schować, bo tak u mnie przynajmniej to się najlepiej sprawdza, jak sobie tak wszystko rozłożę, to widzę później takimi grupami, gdzie co ma iść i jest łatwiej. Dobra, więc się raz, dwa za to zabieram, bo chcę to rozpakować i zrobić sobie jakieś śniadanie.
Trochę się tego uzbierało, muszę przyznać, ale ja wiedziałam, że się wybieram na duże zakupy, więc spodziewałam się, że będzie tego sporo. To już Wam pokażę tak dokładniej, co ja tutaj mam. To zaczynając od owoców i warzyw. Tutaj mam jabłka, taką wzięłam dużą siatę szampionów chyba, tak, szampion, bo była dzisiaj promka. Tam pod spodem jest marchewka i tutaj mam też siatę papryki, bo też dzisiaj była w dobrej promocji ta papryka spiczasta, więc wzięłam taką dużą ilość. Tutaj mamy seler, winogrona, banany, no widać zresztą. Tutaj jest kurkuma, bo kupiłam do soków, jak będę cisnąć, to wiecie, ja zawsze tam i tak dorzucam imbir, ale kurkuma też jest super. No i tu mamy awokado, wiecie, kiwi, pieczarki, takie różne rzeczy normalne, ale wzięłam taki melon jakiś desapo, nie mam pojęcia co to jest, bo pierwszy raz kupiłam akurat nie ten rodzaj, to zobaczymy. No i tu jeszcze mam groszek cukrowy, to też do jakiegoś tam dania albo po prostu tak do sałatki, bo jest przepyszny naprawdę. Ogórek wzięłam ten bio, powiem Wam, że bardzo fajnie ten ogórek się sprawuje, <laughs> bo już nieraz kupowałam właśnie w Lidlu ten, no, ten rodzaj i powiem Wam, że on fajnie długo wytrzymuje, o wiele, o wiele dłużej niż takie zwykłe ogórki, dlatego właśnie ten kupiłam. No i tutaj teraz idziemy do kolejnych rzeczy. Tutaj mam taką strefę suchą, więc tak, dzieciakom na weekend, to u nas na weekendy wjeżdżają płatki, to już Wam nieraz mówiłam, więc będzie już zapas. Tutaj mam takie wafelki ryżowe, to też cztery paki, żeby było od razu już więcej. To są takie krakersy solone, słuchajcie, rockersy, które ja kupiłam na Sylwestra do nas i dzisiaj też były w Lidlu i są fajne, naprawdę są przepyszne i mają takie fajne kształty, więc moje dzieciaki bardzo je lubią. Tutaj chrupki truskawkowe też bardzo, bardzo yy, ulubione. To jeszcze w Lidlu takie wielozbożowe też są fajne. I tutaj takie różne rzeczy, wiecie, jeszcze do śniadaniówek, takie talarki, paluszki, jakieś tam safari, precelki beskidzkie. O, te są super, te bajgle beskidzkie. Nie wiem, czy próbowaliście, jak nie, to spróbujcie. Naprawdę są świetne. Dobra, i teraz tutaj mamy lodówkową sekcję. To wzięłam tak, cztery opakowania Pod udzi z kurczaka, z tej serii kurczaka biesiadnego. Ja kupuję właśnie albo to, albo to w Lidlu. Właśnie te kurczaki z zielonych ferm. Jak już kupuję filety, to przeważnie właśnie taką wersję, więc wzięłam po cztery sztuki, bo będę robić jutro, po prostu będę to wszystko przerabiać, wykorzystywać, gotować i mrozić, więc będę robić taki meal prep, to już w kolejnym dniu zrobię, ale po prostu kupiłam na zapas. Tutaj mam dużo, dużo kabanosów, ulubione kabanosy moich dzieciaków, też wzięłam więcej sztuk, ponieważ była promocja. Śmietanka, taka trzydziestka i śmietana zwykła. Ja tą właśnie trzydziestkę przeważnie kupuję właśnie w Kauflandzie, bo ona jest bez karagenu, także jak szukacie takiej odmiany, to właśnie tam się znajduje. Tutaj wzięłam sobie jakiś taki jogurt i Alpro. Ten już jadłam, jest fajny, tego jeszcze nie próbowałam nigdy, więc spróbuję. Tutaj mam goudę, bo też była promka, więc wzięłam taką większą ilość. Ciasto francuskie, bo pewnie coś tam z niego znowu zrobimy, jakieś paluchy czy coś w tym stylu. Parówki właśnie z tej serii Peacock Pure, to ja też przeważnie w Lidlu właśnie tą serię biorę. Tutaj mamy drożdże, mamy brie, serek wiejski, surówkę wzięłam, kefir, takie serki dla dzieciaków, one są fajne, bo mają prosty skład, trzy składniki. Tutaj jest serek śmietankowy, <laughs> duża ilość, też jest taki właśnie, on jest bardzo fajny, też z prostym składem, bardzo dobry, lubimy, więc wzięłam sześć sztuk, bo była też dzisiaj promka. Tutaj dla dzieciaków takie jogurciki do picia, hummus. Tu jeszcze dzieciom wzięłam takie piratki z szynki, bo też była promka, to niech sobie to będzie w domu. Mleko owsiane, które ja bardzo lubię, to właśnie jak mleko to takie coś u nas wjeżdża między innymi, albo migdałowe też jest fajne. Dwa opakowania jajek i wzięłam jeszcze pierogi, bo to tak wiecie, na zapas, jak nie będzie mi się chciało nic um, ugotować, albo nie będzie możliwości, albo ktoś będzie miał ochotę, to wskoczą pierogi. No i teraz tutaj mamy takie suche rzeczy, pestki dyni, wzięłam dwa opakowania, tutaj mam różne musztardy, taką rosyjską, ja przeważnie biorę takie ostre wersje, tutaj jest Dijon i właśnie ostra, bo my lubimy właśnie takie smaki. Wzięłam keczupy takie z Pudliszek i keczup z Hellmann'sa, bo już go strasznie dawno nie kupowałam, to wzięłam tym razem. Tutaj dzieciakom tak właśnie weekendowo, bo u nas jak już coś, jakieś tam słodycze, to w weekend wjeżdżają, więc wzięłam im kinderki, bo chcieli, i tiktaki. Tutaj mam mm, syropy malinowe, to już też tak na zapas do herbaty wzięłam takie duże butle. Tutaj musy dla dzieciaków, różne rodzaje i różne jakieś tam firmy, bo oni też czasami lubią sobie coś takiego przekąsić. A tutaj jest jakiś taki kubuś play, nawet nie wiedziałam, to jest do picia chyba takie coś.
Więc też niech sobie spróbują, bo tego nigdy nie, nie kupowałam jeszcze. No i tutaj z takich już niespożywczych rzeczy to wzięłam ręcznik papierowy, wzięłam chusteczki, bo też dzisiaj była promka, że jedno opakowanie wskakiwało gratis. No i płyny do, do toileta, to jeszcze w Lidlu. I tak się prezentują te zakupy, także teraz wszystko chowam w odpowiednie miejsca, a jutro będę dalej przerabiać niektóre rzeczy i będę przygotowywać jakieś obiady do zamrożenia. Kolejnego dnia zaczynam meal prep. Przygotowałam sobie składniki, które będą mi potrzebne, czyli wyjęłam wszystkie cztery opakowania filetów. Tutaj przygotowałam sobie warzywka, powidła śliwkowe. Tutaj mamy różne przyprawy, pasaty, koncentrat pomidorowy, ketchup. No i zaczynam od y, przygotowywania najpierw takiego gulaszu z kurczaka, więc przygotowuję wszystkie warzywa, które są do tego potrzebne. Kroję w taką drobną kosteczkę, marchewka jest utarta na tarce. Tomek pokroił mi mm, wszystkie filety w kostkę. No i mam wszystkie składniki przygotowane na obydwa dania.
Tutaj właśnie zaczynam z tym gulaszem, więc podsmażam wszystkie warzywa, dodaję do tego przyprawy. Oprócz tych, które tam sobie stały na blacie, to jeszcze właśnie dorzucam kurkumę, jeszcze słodką paprykę. No i będę wykorzystywać jeszcze inne różne pewnie przyprawy, które mi przyjdą do głowy, bo czasami tak jest, że nie przygotuję wszystkiego, a potem jeszcze się okazuje, że można coś tam dodać. Zalewam to wszystko wodą i dodaję właśnie sos sojowy. On robi fajną robotę, powiem Wam, jeśli nie próbowaliście, to spróbujcie kiedyś, bo naprawdę dodaje fajnego smaku potrawie. No i sos mamy gotowy. Dorzucam jeszcze pasatę pomidorową i koncentrat, tak żeby złapać smak. Tutaj przyprawa taka uniwersalna, jarzynkowa do, do różnych potraw. No i przerzucam mięso do sosu. Teraz to wszystko będzie się dusić, więc po prostu zostawiam pod przykryciem. A tutaj przygotowuję sobie kolejne danie, czyli tutaj będzie kurczak po meksykańsku, więc zaczynam od smażenia filetów na tej samej patelni, na której smażyły się poprzednie. W drugim garnku podsmażam cebulę i kiedy ona już jest tak fajnie przyrumieniona, to przerzucam do niej już usmażone kawałki kurczaka. Dodaję pozostałe składniki, czyli wjeżdża papryka pokrojona w kostkę, koncentrat pomidorowy, pasata, powidła. To wszystko tak do smaku. Dużo powideł jest potrzebnych. Ja jeszcze dorzuciłam jeden słoik. E, oczywiście wykorzystuję wszystko, co w tych butelkach i słoiczkach się znajduje, więc jeszcze dolewam tam wody, miksu, miksu i można wykorzystać fajnie całość. Zamiast po prostu wlewać osobno wodę do garnka, to ja właśnie przy pomocy tych pojemniczków jeszcze wszystko wydobywam z nich. No i mamy gotową sprawę. Teraz zostawiam wszystko do po prostu duszenia się, gotowania. Ten kurczak po meksykańsku troszkę dłużej wymaga gotowania. No i zostawiam. Kolejną rzeczą, którą przygotowuję na zapas, są pieczarki, ponieważ były w promocji, to kupiłam, a nie wykorzystałam ich akurat nie do tych dań, które tutaj przed chwilą Wam pokazywałam, to postanowiłam pokroić w plastry i zamrozić. Więc porcjuję sobie do dwóch woreczków, podpisuję, tak żeby nie zapomnieć później, co tam jest, chociaż ja wiem, to jest trochę śmieszne, słuchajcie, z tymi pieczarkami, bo wiadomo, że to są pieczarki, ale powiem Wam, że czasem jak coś zamrożę, zwłaszcza jakieś kawałki mięsa, to, to później tak wygląda zmrożone, że naprawdę nie wiadomo, co tam jest w środku, więc ja po prostu już tak odruchowo wszystko podpisuję, zapisuję sobie datę mrożenia, no i chowam do zamrażary.
Kiedy ugotowane potrawy już są przestudzone, to przygotowuję sobie pojemniki, w których będę mrozić. Przygotowałam cztery takie litrowe pudełka, które kupiłam kiedyś w Ikei i bardzo fajnie się sprawdzają. One są plastikowe, ale ten plastik jest taki gruby, solidny i naprawdę fajnie mi się to sprawdza. Bez obawy, że coś tam się wyleje w trakcie mrożenia i tak dalej, więc nie ma, nie ma obawy. Fajny naprawdę produkt. Więc wykorzystuję dwa pojemniki na potrawkę z kurczaka, na taki gulasz z kurczaka i dwa pojemniki na kurczaka po meksykańsku. Jak widać, nalane do pełna. Teraz oczywiście podpisuję wszystko i powiem Wam fajny patent. Jeżeli chcecie, żeby później ta naklejka odkleiła się łatwo z pojemnika, to odklejcie ją zaraz po wyjęciu z zamrażary. Jak to wszystko jest jeszcze zmrożone, ona wtedy łatwo odchodzi, można to odkleić bez problemu i nie zostaje na opakowaniu żaden ślad. Po zapakowaniu wsadzam jeszcze te wszystkie pojemniki do lodówki, żeby to się tak całkiem, całkiem schłodziło, a później dopiero wsadzam do zamrażary. Tam jeszcze są w tle nuggetsy z poprzedniego mojego meal prepu, więc teraz jeszcze dopakowuję kolejne cztery obiady. No i mamy gotowy zapas. Kolejnym daniem, jakie przygotuję na zapas, będą podudzia w marynacie i one będą przeznaczone do upieczenia. Więc w misce robię taką marynatę, dodaję oliwę, ocet jabłkowy i różne przyprawy. To już, słuchajcie, od uznania Waszego zależy. Papryka ostra, słodka, wędzona, kurkuma, przyprawa kebab, gyros, co tam chcecie, jakieś zioła jeszcze można dorzucić. Miałam do wykorzystania dwadzieścia podudzi, więc dziesięć najpierw zamarynowałam i przełożyłam do woreczka. Dorzucam tam jeszcze troszkę marynaty i teraz wszystko należy razem ze sobą tak wymieszać, wygnieść, żeby to się tam fajnie obtoczyło. I to będzie pierwsza porcja gotowa do zamrożenia. Już taki meal prep i kolejnym razem, jak będę miała ochotę zrobić właśnie taki obiad, to po prostu wyjmę z zamrażary wcześniej, żeby to się rozmroziło i upiekę w airfryerze.
Pozostałą część marynaty przelewam do naczynia, do tego samego, w którym poprzednie podudzia marynowałam. I teraz obtaczam wszystko. To już będzie na dzisiejszy obiad. Później tylko wrzucę do airfryera jakieś czterdzieści minut mniej więcej, tak trzydzieści do czterdziestu. One się fajnie upieką i będą przepyszne, takie chrupiące, pieczone podudzia. Do tego jakieś ziemniaczki, surówka i będzie super obiad.
Moi mili, witam Was już w kolejnym dniu. Jest poniedziałek u mnie teraz. Ja sobie właśnie robię śniadanie. Słuchajcie, dzisiaj jest po prostu u nas takie zimno, ale to takie zimno, minus szesnaście stopni było w nocy i naprawdę jest lodowato. Jak po prostu szliśmy do szkoły, to wiecie, para, para bucha zewsząd. No i dzieciakom kazałam ubrać takie, wiecie, śniegowce jeszcze na siebie i wszystko, wszystko co tylko można było, czapki, szaliki, rękawiczki i tak dalej, i tak dalej. I po prostu, no ale jakoś przeszliśmy. Przeszliśmy, daliśmy radę, słuchajcie, świeci słońce i to jest najważniejsze. No, a ja wróciłam do domu i słuchajcie, wzięłam się tutaj za moją pracę, czyli za montowanie filmu dla Was. Tego, który właśnie oglądacie, bo ja jeszcze dogrywam teraz resztkę, ale tam to już sobie zmontowałam, dograłam cały ten, słuchajcie, meal prep, który robiłam. I powiem Wam, że super sprawa, bo teraz znowu mam spokój, mam zamrażarę pełną e, gotowych domowych posiłków. Nie muszę nic kupować, nic mi się nie zmarnuje, także fajnie. Lodówka poza tym jest pełna, bo zakupy są zrobione, bardzo duże, tak właśnie chciałam, wiecie, bo nie wiedziałam, jak to tam będzie dalej z tą pogodą teraz. E, jeszcze tam ma u nas jakiś śnieg dosypywać, nie wiem kiedy, ale podobno ma być. Poza tym szyby w aucie tak są zmrożone, że nawet nie wiem, czy ja bym się tam dogrzebała teraz <laughs> do, wiecie, do widoczności. No, także super, bardzo się cieszę, jestem zadowolona, mam teraz spokój i wszystko jest gotowe. A ten obiad, słuchajcie, który wczoraj jeszcze tam, na którym skończyłam przed chwilką pokazywać Wam te podudzia, chociaż tam ja przeważnie mówię udka na to, tak niefachowo. Mm, takie te pałeczki przepyszne wyszły naprawdę i powiem Wam, że z airfryera wychodzą super. Jak ja robiłam nieraz takie właśnie tego typu jedzenie tylko w piekarniku pieczone, to jakoś tak nie wiem, no, no zjadłam, ale wiecie, ale żeby to mi jakoś tam mi coś urywało, to nie powiem. A te właśnie tak mi smakują, naprawdę, one są tak z wierzchu fajnie przypieczone, w środku są soczyste, super sprawa. Dobra, No to w takim razie ja, słuchajcie, idę sobie zajadać. Przygotowałam sobie tutaj tak, dwie takie zwykłe grzanki żytniego chleba i takiego tostowego, ale mm, też takiego na jakiegoś tam na zakwasie. Fajny ten chleb jest też nawet, ale powiem Wam, że jednak wolę taki normalny żytni, kresowy. Mam awokado, mam jeszcze resztę makreli, mam sałatkę, którą wczoraj też przygotowałam właśnie tak już od razu na zapas i, i Tomkowi do pracy i właśnie sobie na dzisiaj jeszcze zostało. Także to też jest zrobione. Mam tutaj jajko na miękko ugotowane i będę zaraz zajadać takie śniadanie, a później sobie zrobię kawę i powiem Wam, że moje to pominięcie tej porannej kawy bardzo dobrze na razie, bardzo dobrze się z tym czuję po prostu. Powiem Wam, że tak właśnie jakoś czułam już od jakiegoś czasu, żeby spróbować w tą stronę pójść i właśnie sobie pominąć tą poranną kawkę, bo po prostu jakoś tak się, wiecie, po tej porannej kawie dziwnie czułam nieraz, tak nieraz mi nawet było niedobrze po prostu i stwierdziłam, że dobra, no to, to ja może przestanę w takim razie i, i zobaczę, jakie będą efekty i powiem Wam, że efekty są wspaniałe. Czuję się rewelacyjnie i z taką jeszcze większą przyjemnością piję tą później, tą późniejszą kawę, już tak po śniadaniu i naprawdę super mi to służy, tak myślę. Czy ja się z tym wszystkim zabiorę? Mam dosyć, dosyć dużo tego jedzenia, słuchajcie, ale po prostu ja się staram zjadać tak dwa, trzy posiłki w ciągu dnia, więc yy, no nie zjem sobie takiego czegoś maleńkiego, yy, tylko właśnie chcę się teraz tak najeść porządnie, bo jest zimno, to wiecie, trzeba zainwestować w siebie, tutaj w swoją, w utrzymanie swojej energii. No i zjem sobie teraz to moje śniadanie, później sobie zrobię kawkę i jeszcze, jeszcze przyjdę do Was się pożegnać. Śniadanie zjedzone, musiałam jeszcze wyskoczyć na chwilę na zewnątrz, ale już jestem i słuchajcie, takie jest zimno, naprawdę. Jest teraz minus dziewięć, to i tak odpuściło prawie o połowę od tego, między tym, co było w nocy i rano, to teraz jest i tak połowę, o połowę lepiej, ale mimo wszystko powiem Wam, że po prostu para idzie ustami, uszami, wszystkim, co, czym tylko można. I jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zimno. Podniosłam jeszcze, wiecie co, bo była u nas inwazja, nie, nie wiem, wron, gawronów, czegokolwiek, takie czarne, duże. I po prostu dostała się ta jedna dziadyga, słuchajcie, w, pomiędzy gałązki, bo ja te kule dla sikorek wieszam na naszej wisience, a ona ma takie dosyć te gałązki, wiecie, takie, takie dużo ich jest po prostu i ciężko się tam takiemu dużemu ptakowi dostać, a mimo tego jakoś tam wszedł, słuchajcie. Wyjadł trochę, zerwał tą kulę, rzucił śnieg, poleciał. Nawet nie powiedział dziękuję, chyba, przynajmniej ja nie słyszałam. No i także jeszcze tam teraz właśnie zajrzałam i Wydarłam tą kulę z tego śniegu. Otwarta była wprawdzie, ale zawiesiłam. Mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, to moi drodzy, ja sobie teraz kawkę wreszcie robię, moją ukochaną. Jest dziesiąta pięćdziesiąt po śniadaniu dopiero. Jedna kawa i będzie super. Dobra, to działamy. Moi mili, ja przychodzę się z Wami już pożegnać. Dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj zajrzeliście również do mnie, że obejrzeliście ten filmik. Mam nadzieję, że Was czymś zainspirowałam i że też poszukacie po prostu takich możliwości dla siebie, które ułatwiają nam życie, bo powiem Wam, że ja właśnie po to ciągle szukam różnych takich rozwiązań i po prostu wymyślam różne takie sposoby na to, żeby sobie życie <laughs> ułatwić, bo tak mnie trochę jakiś czas temu docisnęło i powiem Wam, że właśnie dlatego zaczęłam szukać czegoś takiego, co by mi pomogło jeszcze lepiej się zorganizować, bo strasznie dużo czasu zaczęłam spędzać w kuchni, całymi po prostu popołudniami, wieczorami. Gotowanie, przygotowywanie, mycie później tego wszystkiego, wiecie, zmywarka, załadowywanie, rozładowywanie i znowu, i znowu, i lodówka, i blaty, i tak dalej. I zaczęło mi to po prostu tak już doskwierać, że pomyślałam sobie, nie, tak nie może być, ja muszę coś zmienić, coś sobie inaczej zorganizować, bo ja też chcę mieć czas na po prostu taki dla siebie, no nie, żeby sobie usiąść, żeby sobie książkę poczytać, żeby sobie coś obejrzeć, żeby, nie wiem, gdzieś pójść nawet, nawet do jakiegoś sklepu, wiecie, na, do second handu sobie coś tam e, pogrzebać, popatrzeć, tak, żeby, żeby zmienić trochę, wiecie, otoczenie, a nie tylko ciągle patrzeć w jedzenie i w przygotowywanie, w gotowanie, w mycie i tak dalej. No, no nie, no tak nie może być. Oczywiście to też jest element życia, ale nie tak, żeby to rządziło. No i dlatego właśnie tak szukam takich różnych fajnych rozwiązań, oglądam, wymyślam różne takie rzeczy, które mi życie mogą ułatwić i powiem Wam, że właśnie taki sposób, jak tutaj dzisiaj Wam zaprezentowałam w tym filmie, to u mnie przynajmniej sprawdza się rewelacyjnie, powiem Wam, rewelacyjnie. Więc poświęciłam właśnie te w sumie dwa weekendowe dni na przygotowanie tych różnych posiłków, ale dzięki temu mam szufladę gotowych obiadów i to już jest naprawdę, naprawdę olbrzymie ułatwienie, bo wiecie, ja myślę, że tak właśnie te obiady to są takie najbardziej czasochłonne, pracochłonne, a jak mamy już takiego gotowca, to później już idzie no naprawdę super, bo przygotowanie śniadania czy kolacji to już jest inna sprawa, to już idzie szybciej i nie wymaga po prostu takiej całej organizacji. A tutaj wiecie, za jednym myciem, za jednym gotowaniem, sprzątaniem, krojeniem, bo czy ja pokroję cztery cebule, czy trzy, czy dwie, to już jest No niewielka różnica, więc, więc można to jakoś tak sobie fajnie ogarnąć. Dobra, moi drodzy, to w takim razie ja przychodzę się z Wami <laughs> pożegnać. Dziękuję jeszcze raz, że dzisiaj zajrzeliście do mnie. Dziękuję Wam za wszystkie miłe gesty, które zostawiacie pod moimi filmami. Ja Wam życzę wspaniałego tygodnia i widzimy się w kolejnym filmie w piątek. Do zobaczenia.